Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj zrobię dla Was piłeczkę antystresową, chyba najbardziej potworną, najbardziej obrzydliwą piłeczkę, jaką sobie możecie wyobrazić. Tutaj mam parę opakowań z kisielem, tudzież glutem i w środku znajdują się takie bardzo przyjemne zielone rączki. O, absolutnie obślizgłe i obrzydliwe i do tego właśnie ten glut. Glut nie jest aż tak bardzo obrzydliwy, trochę przypomina kisiel, a może taką galaretkę przezroczystą. W każdym razie mam taki pomysł, żeby wszystko to zapakować do balonika. Do tego oczywiście będzie mi potrzebna butelka. Włożę najpierw wszystko do butelki i za pomocą butelki przełożę do balonika. I zobaczymy, jak to będzie mi wychodzić. I zaczynam od pierwszego opakowania i cały glut ląduje w butelce. Teraz drugie opakowanie. Czasami te rączki się dobrze trzymają. Ta cała konsystencja się tu osadziła. Zupełnie obrzydliwa sprawa. Jeszcze wypływa na zewnątrz. Straszna zawiesina, ale jakoś da się z nią poradzić. Te rączki są na takim specjalnym podstawku i niektóre się przez to lepiej trzymają. I w środku już mamy dwa różne kolory. Tutaj ta ręka też się dosyć dobrze trzyma. I wyciągam kisiel bardzo ostrożnie. Na szczęście dosyć łatwo z tego pudełka da się to wyciągnąć. Widzicie, jakie to obrzydliwe. Tak mam wystarczająco dużo zabawy, co robiąc. Co dopiero potem z taką piłeczką antystresową. Tak, ohydne. I jeszcze czerwony. Czerwony, paskudna zawiesina. Muszę ją oddzielić od ręki. I ups, nie trafiłam do butelki. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, udało się. Jeszcze tu kawałek został na ostatnim palcu. I wrzucam już jedną rękę. Ta ręka się tutaj dosyć dobrze trzyma. I ostatnie opakowanie, tym razem zielone. I tutaj rączka odlazła i wrzucam rączkę razem z całym glutem. Jeszcze tutaj się ciągnie jakiś śluz. Dobrze, i teraz mam wszystkie opakowania w środku oraz dwie rączki. I teraz muszę nadmuchać balonik i zapakować zawartość butelki do balonika.
Teraz nakładam ustnik na górę butelki, na szyjkę butelki. Naciskam butelkę i całość powinna znaleźć się w baloniku. Tutaj troszkę zebrało się dużo powietrza i ciężko to przycisnąć. O! Niestety się nie udało. Balonik zsunął się z butelki i całe powietrze wyleciało i muszę teraz przełożyć zawartość balonika do środka i wziąć nowy balonik. I nadmuchany nowy balonik. I jedna ręka już przeszła. Teraz trzymam dokładnie ten balonik, żeby nie spadł z butelki znowu, ponieważ ta masa jest dosyć gęsta, ręce są dosyć sztywne. Jeszcze raz muszę mocno nacisnąć i może się uda. O, udało się. Teraz spadł balonik, ale to już nie szkodzi. Muszę wypompować z niego całe powietrze i zawiązać na końcu. Tutaj widzicie dwie obrzydliwe zielone łapy. I gotowe. Chyba to jest najbardziej obrzydliwa piłeczka antystresowa, jaką kiedykolwiek w życiu widziałam. Kolor się zmieszał, ale widać tutaj takie części bardziej zielone, bardziej niebieskie. Tutaj są dwie obrzydliwe dłonie. Trochę pęcherzyków powietrza jeszcze tutaj pływa. Wygląda to przerażająco, ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się to podoba. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale i jak zwykle będę się cieszyć z lajków. Do następnego razu, cześć!